Traviata to wyjątkowy spektakl i tak też został przyjęty przez szczecińską publiczność. Owacje na stojąco, doskonała gra aktorska, mistrzowsko prowadzona orkiestra. To długo wyczekiwane wydarzenie cieszyło się sporym zainteresowaniem, a po entuzjastycznym przyjęciu publiczności można stwierdzić, że spełniło rozbudzone oczekiwania widzów. Akcja spektaklu rozgrywa się w Paryżu w drugiej połowie dziewiętnastego wieku. Opera składa się z czterech aktów poprzedzonymi prologiem. Traviata opowiada o miłości Alfreda, kawalera z dobrego domu, do Violetty, kurtyzany. Violetta, żyjąca w świecie łatwych i przelotnych związków, o prawdziwym uczuciu nie chce początkowo słyszeć. Ponadto jest poważnie chora, bawiąc się próbuje choć na moment zapomnieć o tym, co nieuchronne. W końcu Violetta zakochuje się w Alfredzie i wiedzie porządne i uczciwe życie. Jednak dni ich szczęścia łamiącego konwenanse są policzone. Życie tych dwojga ludzi w luksusie, wśród śmiechów i zabaw zestawione jest w Traviacie z umieraniem w ciemności, biedzie i samotności. Premiera tego spektaklu była również premierą dla nowej hali opery. Już od siedemnastego listopada będzie można ponownie obejrzeć spektakl. Ciekawostką może być fakt, że wystąpią dwie polskie obsady.